Zobaczcie na te kolorowe domki, one nie są zwykłe, bo mieszka tutaj niezwykła osoba. Nie, nie ja, ani nie SmileSlow. SmileSlow stoi za mną, słuchajcie, mamy dla was tajemnicę. Tajemnicę, o której chcemy wam powiedzieć, ale w zamian za łapeczkę. Co wy na to? Zostawicie pan, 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 pana łapeczkę dla pana Sebka? No, no proszę bardzo, SmileSlow też by chciał, także klikajcie ją, a ja wam wyjawię tą tajemnicę, kto tutaj mieszka. Słuchajcie, ten pan akurat stoi w tamtym miejscu, to jest Skibidi Toilet. Tak, i on stoi sobie w tamtym miejscu, nie jest tutaj sam, bo jeszcze widzieliśmy cameraman. Tak, on tutaj też jest, ale co najlepsze, to to wszystko, cała ta wioska kolorowa jest pod moim domem. Mój dom jest tutaj, o, nad nami, nad nami, normalnie ponad tym, ponad tą ziemią. Także słuchajcie, jeszcze jednej sprawy się dowiedzieliśmy. Oni chcą zaatakować naszą całą wioskę, moją i Smileslowa, także musimy szybko iść i zrobić jakieś pułapki na nich czym prędzej. Nie możemy pozwolić, żeby do tego doszło, po prostu. Także widzowie, jeżeli jeszcze mogę mieć do was jedną prośbę, to zostawcie subskrypcję, tak, proszę was, jeżeli tego nie robicie, dobijamy trzysta tysięcy, a ja bardzo potrzebuję. Szybko dobić do trzystu tysięcy, także kliknijcie jak możecie, a my idziemy. Wychodzimy stąd tak, żeby ten Skibidi Toilet nas nie zauważył. On się patrzy cały czas w jedno miejsce, no ale dobra, my schodzimy i nie dajmy mu się złapać. Chodź za mną, SmileSlow, tutaj za drzewami, tak jest, zobaczcie, idzie za mną i tutaj mamy też wyjście. Ej, wychodzimy tędy, przyszliśmy stamtąd, to możemy wyjść tędy. Dawaj, dawaj, wychodzimy tutaj szybko i idziemy widzom pokazać, gdzie jest nasza wioska, bo, bo to też jest dobre. Słuchajcie, tu nad nami jest taka platforma, widzicie to? Za chwileczkę wam pokażemy, tylko musimy stąd wyjść jak najszybciej. Poczekajcie, w tą stronę, w tą stronę, chyba będzie, pójdziemy w tą i będzie szybciej, albo wykopiemy ziemię. O, SmileSlow, dawaj, kopiemy tutaj ziemię i idziemy zrobić jakieś pułapki. W ogóle to głodnie, zgłodniałem, a mam tylko, co ja mam? Pieczony, pieczony łosoś tylko, no dobra, to sobie zaraz coś zjem, ale na razie podbuduję się do góry, żeby iść do mnie do wioski, ale będzie nam trudno ogólnie, bo jesteśmy tylko we dwoje, wiecie? I będziemy te pułapki bardzo, bardzo ciężko mieli do zrobienia. Dobra, dwadzieścia klocków chyba powinno wystarczyć. Wybudujmy się na samą górę, hop, siup, hop, siup, hop, siup. Tutaj, tak, SmileSlow, dawaj za mną, dawaj za mną. Mam trzydzieści klocków. O, chyba SmileSlow dał mi dziesięć. Dobra, budujemy się, budujemy się. Ja już jestem, ty, mogę ci dać. Trzymaj siedemnaście klocków. O, wyrzucamy Smileslowowi, żeby mógł się podbudować i jesteśmy u góry, widzicie? Tu są jakieś budowle, ale dobra, my zmierzamy do wioski, a moja wioska jest właśnie tam. A ten Skibidi Toilet jest pod naszą wioską z całą swoją ekipą, także będziemy mieli problem. Musimy jak najszybciej dojść do domku, no i poprosić kogoś o pomoc, bo we dwoje będziemy mieli problem tutaj wybudować. Ej, w ogóle, co jest grane? Tutaj yy, są ten? Yy, dobra, mało ważne, niech to sobie tutaj jest, bo, bo, bo to było do innego odcinka, widzowie, jeżeli nie widzieliście, to sobie kiedyś tam zobaczcie, ale to nieważne, linka wam podepnę, normalnie sobie zobaczycie, a my chodźmy do mojego domku. Zobaczcie, tutaj jest mój domek, a my musimy się jak najszybciej zabezpieczyć, tylko nie wiem, czy damy radę samemu, bo jest nas tylko we dwoje. O, i w ogóle, ej, serduszka mi zniknęły, co jest grane? SmileSlow, tobie też serduszka zniknęły?
E, tak? E, co to jest? Ej, jakby mi się tryb kreatywny było. <gasps> Rzeczywiście mamy tryb kreatywny! Ej, teraz będzie nam dużo łatwiej normalnie zrobić pułapki na nich. Tak jest! Możemy wszystko zabierać sobie. Dobra, wiecie co? Powyrzucam sobie te rzeczy i weźmy normalnie sztuczną trawę, wykopmy, zróbmy jakieś pułapki, lawa, woda, SmileSlow, musimy się śpieszyć, bo oni, my dzisiaj podsłuchaliśmy ich rozmowę z Skibidi normalnie z kameramenem, chociaż oni nie rozmawiają, nie lubią się, ale dzisiaj ze sobą gadali i mówili, że normalnie, że na tą wioskę najadą dzisiaj, a my nie możemy na to pozwolić, bo, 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 bo nie, bo to jest moja wioska i ja na to nie pozwolę. Także weźmy różdżkę w dłoń. E, super, że dostaliśmy tryb kreatywny, to możemy sobie na więcej pozwolić. Zrobimy najpierw wodę i lawę dookoła, później damy spajki. SmileSlow, chodź tutaj i mi pomagasz. Dookoła naszej wioski potrzebujemy rozlać wodę, lawę, spajki i dziurę, jakąś wielką dziurę normalnie i sztuczną trawę na górę i do tego jeszcze jakieś bronie wsadź do, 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 do skrzyneczki, która jest normalnie u nas w domku i tam zrobimy fajnie, fajnie będzie, a SmileSlow potrafi komendy, więc ja nie będę musiał dookoła latać i rozlewać wody i te, tej, e, i lawy, także zobaczmy, jak on to zrobi. SmileSlow, dawaj, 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 pokaż tutaj jakieś czary mary, hokus pokus, nie wiem, na dwie kratki niech będzie dookoła całej wioski lawa, woda oraz spajki. No nie, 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 nie żartuj sobie, że ty tak to będziesz robił. Nie no, myślę, że nie, myślę, że y, ma jakąś komendę, zna przynajmniej i będziemy mieli tutaj ogrodzone tutaj tą całą wioskę w, w dziesięć sekund, tak by było najlepiej. Dobra, na razie położył coś takiego, no, no i gdzie, gdzie on jest? Poleciał gdzieś? A nie, tu stoi, dobra. No dawaj, dawaj, kombinuj. O, zobaczcie, leci gdzieś tam tą stronę, lecimy za nim. Zobaczymy, jak on robi te czary mary, hokus pokus. No, lecimy, lecimy, lecimy. Tak, tutaj, tutaj się kończy nasza wioska, to tego musimy chronić. Tutaj oni chcą przyjść i porozwalać całą wioskę, na co my nie możemy pozwolić, także no, zobaczymy, patrzymy się teraz na SmileSlowa, co on tutaj kombinuje, czy on da radę. Ej, co się pojawiło? <gasps> Pojawiło się, ej, jak ładnie, zobaczcie, rozlał lawę. No tego tak szybko ja bym w życiu nie zrobił. Dobra, to teraz dawaj wodę. O, na dwie kratki nawet zrobił, ale super, tak jak mu mówiłem, tak zrobił. Zobaczcie, dookoła naszej wioski jest rozlana lawa. O, i jeszcze tutaj e, jest trawa, dobra, wiecie co, ja ją zniszczę, bo pod nią jest lawa, także ja ją tutaj na spokojnie zniszczę. Wpiszmy sobie set zero, ok, żeby, żeby prze, przeszkodzić temu Skibidi, nie, żeby on miał problem ogólnie tutaj wejścia, także ja muszę tutaj wszystko zabezpieczyć. Tutaj, tutaj też zrobimy, ok. No i, a, tu jest jedna kratka, dobra, już SmileSlow zmienił na dwie. No to teraz rozlej wodę dookoła i daj jakieś spajki. Zobaczcie, teraz nasza tutaj wioska robi się taką fortecą, do której nie będzie można wejść. Tak, będzie bardzo, ale to bardzo strzeżone. Wiecie co? Ja zajmę się broniami, wrzucę do skrzyneczki. SmileSlow niech rozlewa wodę i tam jakieś spajki dookoła da, a ja zajmę się broniami, bo bronie nam się na pewno przydadzą, będziemy z nimi walczyć.
Tutaj mamy niestety pustą broń, ale że jestem na trybie kreatywnym, to sobie mogę wziąć nowe, świeże bronie, także zabieramy wszystko. Najbardziej nam się przyda rakietnica, także bierzemy jej najwięcej. No i coś, żeby móc przybliżyć i strzelać. Taka broń na pewno będzie dobra. O, taka wojskowa też weźmiemy. Granatniki też nam się przydadzą. To jest laser, dobra, laser też weźmiemy w razie czego. To jest do przybliżania, to też sobie weźmiemy. Akacza albo coś ta, tak, bierzemy akacza. Akacze są dobre, okej. Co by tu jeszcze wziąć? Taki laser? Nie, dobra, tyle powinno nam wszystkiego wystarczyć. Włóżmy ją do skrzyneczki gdzieś tutaj. W ogóle to bogaty jestem, mam pełno kasy i pełno diamentów. Jeżeli chcecie, widzowie, to piszcie, a ja wam, a ja wam trochę dam. Jeżeli chcecie, to wam dam trochę diamentów i kasiory w Minecrafcie, także możecie pisać w komentarzach, wybiorę kogoś, komu dam. No i dobra, ja odkładam sobie bronie, które sobie powybierałem. Hop siup, hop siup. Dobra, tutaj teraz je podwoję, żebyśmy mieli i ja, i SmileSlow, albo potroję. O, ja będę miał trochę więcej broni, SmileSlow weźmie trochę mniej, no i będziemy się nawalać. Także dobra, bierzemy tutaj elegancko. Ciekawe, czy ten Skibidi Toilet już jest. Ogólnie, jak on przyjdzie, to my dostaniemy zapewne tryb sur- survivalowy, także musimy się zabezpieczyć ze wszystkim. Złote jabłka też sobie wezmę, bo później mogę ich nie mieć i, i będzie problem. Także wyciągamy sobie złote jabłuszka, patrzymy dookoła, jak to wygląda. Jest woda i jest lawa. Zobaczcie. Ej, SmileSlow, mam prośbę, jakbyś mógł też na dwie kratki zrobić, to by było super, wiesz? By było elegancko, jak zrobisz na dwie kratki i ogólnie on coś tutaj jeszcze zaznacza, a spajki jakieś. No dobra, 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 to działaj na razie. W sumie jak nie możesz, to to nie rób wtedy dwóch kratek wody. Na, na, zrób wtedy spajki jakieś dookoła, a ja zajmę się, słuchajcie, dziurą. Dziurą i zakryciem sztuczną trawą. Także ja zrobię coś takiego tutaj, o, zobaczcie, będzie fajnie. Tu, o, jeszcze do lawy wpadłem. Ojej, coś tu jest. Dobra, dobra, zabezpieczamy to. Wpisujemy pozycja pierwsza, poczekajcie, pos jeden, dobra, lecimy do góry i teraz lecimy w tą stronę gdzieś. Zróbmy taką szeroką, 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 gdzieś potąd. Dobra, myślę, że będzie git. Wpisujemy post dwa, set zero, ok. No i powinna się zrobić dziura. No, tak jak myślałem, tak się zrobiło. No i zróbmy dół. Dół zróbmy ze spajków albo, albo coś, coś, co będzie biło. Możemy zrobić z lawy. Ej, dobra, lawa pod spodem i sztuczna trawa na górę. To będzie dobre. Dobra, tutaj wpisujemy teraz set lawa, dobra. I co? Pojawia się? Pojawiło się, ale to wygląda super! Dobra, dobra, to teraz sztuczna trawa. Wpisujemy sobie grass, e, powinna sztuczna trawa wyskoczyć. Dobra, mamy sztuczną trawę. E, pięć, dwa, jeden, trzy. Dobra, zapamiętajcie, widzowie, pięć, dwa, jeden, trzy. Dobra, tu zaznaczamy, tu lecimy. E, szybko, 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 szybko. Dobra, już jestem, już prawie, już prawie, już prawie. No i jestem, dobra. E, teraz zaznaczmy tutaj, sobie bloczek połóżmy, tutaj. Dobra, mam zaznaczone. Set pięć, dwa, jeden, trzy. Set pięć, dwa, jeden, trzy. I czy sztuczna trawa się pojawi? Nie. Coś nie działa. Coś się zepsuło. Dobra, poproszę SmileSlowa, on będzie wiedział co...
O co chodzi? Ale on to kozacko zrobił! Zobaczcie, co tu jest grane! Ło, ile spajków! Jak to fajnie wygląda! Ej, chyba to zostawię na zawsze w mojej wiosce. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No mi się podoba. Jest superancko, ale mm, dobra. E, SmileSlow, słuchaj, teraz tutaj dziurę zrobiłem, lawę rozlałem, ale mam problem ze sztuczną trawą. Czy mógłbyś to pociągnąć mi? E, sztuczną trawę do końca przez całość, że jak ten Skibidi wpadnie tutaj, to już nie wyjdzie, bo lawa go rozwali. Zobaczymy, czy nam się to uda. Po prostu taki plan, ja tu mu zaznaczę. Dobra, tu ma być sztuczna trawa. No dawaj, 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 bo ja nie potrafię, coś się zepsuło. O, dobra, elegancko tu SmileSlow daje. No, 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 zobaczymy, jak on chce to ręcznie budować, to widzowie nam to zajdzie z pięć sześć godzin, także będziemy musieli się na chwilę rozstać, ale ja nie mogę, bo nie mam czasu tak naprawdę. Skibidi za chwilę przyjdzie z kameramenem i jeszcze jakimiś przyjaciółmi, także musimy się postarać i zrobić to szybko. Na razie patrzymy się na SmileSlowa, on powinien ogarnąć to dosyć szybko, także patrzymy się, no, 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 co on tutaj zrobi. I o, je, jest, jest, normalnie, zobaczcie, sztuczna trawa, elegancko. Dobra, to tutaj już nie trzeba, tu jest elegancko, tu wezmę set grass, normalnie trawę z normalną, albo o, dobra, już zrobił, już naprawił, już nic nie muszę robić, także jest git. Zobaczcie, wszystko jest porozlewane, spajki są, no to teraz lećmy do góry i zobaczmy, czy Skibidi gdzieś się zbliża. No, może tutaj koło szkoły. Także rozglądajcie się razem ze mną, nie może nas nic ominąć. Słuchajcie, tutaj my szliśmy, tak, górą, górą przeszliśmy, ale tu jest normalnie do przejścia, że nie trzeba się podbudowywać ani nic. I jest, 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 widzę, widzę, Skibidi Toilet idzie, tak, to się sprawdziło. Dobrze, że rozmowę podsłuchaliśmy, ciekawe, gdzie jest kameraman. Ej, e, dobra, on się zbliża coraz szybciej do mojej wioski, my już jesteśmy zabezpieczeni. SmileSlow, przygotowuj się, chodź do skrzynki, zabierzemy wszystkie rzeczy, wszystkie bronie, nie bronie, ja szybko idę, idę, idę do skrzyneczki, pozabierać sobie wszystko, mam to w domku, także hop, siup, bierzemy tutaj, e, złote jabłka już mam, okej, to nie potrzebuję, tutaj bronię, to sobie poodkładam, bo na razie mi nie jest potrzebne, hop, siup, i wszystkie bronie biorę, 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 to mi się może przydać. SmileSlow, bierz bronię, albo, albo ja wezmę za ciebie, o dobra, bo ty strzelać nie umiesz, także ja zabieram, oj, wyrzuciłem przez przypadek, dobra, teraz wracamy, wracamy, zobaczyć, gdzie jest ten Skibidi Toilet, szybko, lecimy, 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 lecimy. Ej, jeszcze dziwne, bo mam tryb y, normalnie kreatywny, o, tu jest, tu jest, widzę go, widzę go, stoi sobie, zobaczcie, e, i się patrzy na mnie, chyba mnie zauważył. Dobra, musimy wykorzystać to, że mamy tryb su- e, kreatywny, aha, już dostaliśmy tryb survivalowy, dobra, jak mu się głowa powiększa, zobaczcie na to, co jest grane, o nie, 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 musimy go załatwić, także bierzemy broń i strzelamy do niego. SmileSlow, pomóż mi, musimy rozwalić tego Skibidi Toilet, on nie ma prawa, ej, wdostał się, wdostał się do naszej wioski, o nie, zaraz zacznie wszystko rozwalać, nie mogę na to pozwolić, dobra, skaczemy tutaj, teraz na to drzewo przeskoczmy, on na drzewo raczej nie wejdzie, więc nawalamy go z góry, tak jest, tak jest, rozwalamy go, rozwalamy, rozwalamy, Skibidi się pali, spadniesz, zobaczysz, rozwalę cię, ale go nawalam, ale go nawalam, ze skara, teraz inne, jakieś A S pięćdziesiąt, coś takiego, jakaś broń, dobra, Nawalamy go elegancko po drzewach, sobie skaczemy jak chcemy, a tylko gdzie on jest, żebym go czasami nie zgubił, bo będzie problem. O, jest tu, widzę, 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 z przybliżenia go, z przybliżenia go, ale jest mały problem. Ej, tylko ja go atakuję, sąsiedzi, SmileSlow, pomagajcie mi, bo mam problem, on tutaj ze mną może wygrać jeszcze. Dobrze, że on broni nie ma, bo miałbym wtedy duży problem. Dobra, bierzemy inną broń. Ej, on mi drzewo rozwala, o nie, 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 dobra, dobra, ja jednak uciekam, jednak uciekam, słuchajcie, przeskoczę sobie tutaj, nie! Spadłem, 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 skibidi mnie goni, goni mnie, nie, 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 nie! Te spajki mnie nawalają, tak być nie miało i miałem po dachach skakać. Dobra, e, uspokój się, uspokój się, Sebek, zjedz sobie złote jabłko, dobra, no i idź do siebie na dach, tak, bo tutaj nigdzie indziej nie wejdę, niestety, nie mam bloków ani nic, nie pomyślałem o blokach, ale dobra, z rakietnicy go, z rakietnicy go, trzy, dwa, jeden, namierzanie i bum, leci! Ej, dobra, zrobiłem dziurę, a masz! Tak jest, dostał, dostał z rakietnicy, idziemy teraz do mnie na chatę, do góry, do góry, do góry, do góry, szybciutko, szybciutko, szybciutko i zamknijmy tu na dole drzwi, hop, siup, no przechodź, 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 bo nie ma czasu, zamykamy tutaj, elegancko, zjedzmy sobie złote jabłko, no i idźmy na górę, idźmy na górę, będziemy go nawalać z góry, ale gdzie jest mój brat? Mój brat SmileSlow, gdzie on może być? E, E, a tutaj jest. Siema ty, pomagaj mi, trzymaj, trzymaj broń. Nawalaj go, nawalaj, nawalaj. Tutaj masz, wyrzucam ci bronię. Trzymaj, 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 hop, siup, no, nawalaj go. A ja stanę sobie tutaj u góry, o, jestem u siebie na dachu i będę go z góry nawalał. Zobaczcie, widzę go, a masz, a masz. On wszystko rozwalał mnie we wiosce. Nie, nie mogę na to pozwolić. Dobra, namierzamy go, namierzamy, namierzamy, no, namierzanie, no i strzelaj! E, e, strzelaj, tak, o, poleciało. <laughs> Elegancko, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. O nie, broń mi się skończyła, dobra, teraz z tego, z tego go muszę nawalać, muszę go nawalać. Zobaczcie, ej, ciekawe, czy jest gdzieś tutaj kameraman. Oby nie, oby nie wziął ze sobą kolegów, bo będziemy mieli problem. Teraz go nawalamy z tej broni, a masz, a masz, a masz, a masz, dobra, teraz go dobijam, dawajcie, dawajcie, nawalam go, nawalam, konkretnie musi paść, musi paść, a masz, a masz, a i z rakietnicy, tak, poszło, jest, udało się, ale go rozwaliłem, dobrze, z rakietnicy sobie poradziłem. <laughs> Haha, widzowie, dałem radę, ale pięknie ja z tą rakietnicą wyglądam, dobra, super, trochę broni straciłem, ale to nic, najważniejsze, że z nim wygrałem, ale słuchajcie, słuchajcie, to jeszcze nie wszystko, bo zaraz może przyjść tutaj jeszcze kameraman, a kameraman może być gorszy od Skibidi Toilet, bo, bo, bo wiecie, ten, yy, ten kameraman jest naprawdę mocny, on normalnie obserwuje, widzi wszystko, co się dzieje za nim, tak jak ja teraz, nie? I przód i tył widzi naraz, no po prostu, ja nie, ja nie mam takiej zdolności, on ma, także on ma przewagę nade mną, no ale jak przyjdzie, ja mam, ja mam bronię, ja mam bronię i się nie zawaham ich użyć normalnie, tylko jak do mnie podejdzie, to go rozwalam. Na razie idę na górę, idę na górę i będę patrzył normalnie z dachu, czy gdzieś on idzie. Zamknijmy tu na dole drzwi. O, jeszcze mi się zalogowało Minecrafta, dobra, drzwi zamknięte. Idziemy sobie na górę, no i zobaczmy, gdzie jest ten kameraman. Jak go zauważę, to od razu go będę nawalał. SmileSlow, halo, wstawaj! Ej, on chyba zasnął albo coś, nie wiem, dobra, idę na górę, ja może sobie sam z nimi poradzę. No, albo nie przyjdzie ten kameraman, no nie wiem, zobaczmy, rozejrzyjmy się. Jesteśmy, ej, widzę, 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 ten z lewej strony idzie i ma kamerę na głowie, widzicie? Cały w garniturze, pod krawatem, znaczy pod muchą, pod muchą.
I ma broń. O nie! On ma broń i strzela do mnie! Ej, ej, kameramenie, zostaw mnie! Chyba mnie zauważył, mówiłem, że on ma oczy dookoła głowy. Dobra, niech tu podejdzie, ja też mam bronię, ja też mam bronię. On umie skakać wysoko. O nie, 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 ja sobie nie pozwolę, ja nie dam. O, wpadł, wpadł, tak jest, tak jest, tak jest. Wpadł do lawy, ej, on tam zginie, moja pułapka zadziała. Biegnijmy, biegnijmy szybko do niego, zobaczmy, jak to tam wygląda. Wpadł w moją pułapkę. <laughs> Haha, bardzo dobrze, tylko żebym ja nie wpadł. On gdzieś tam wpadł, dobra, chyba mogę tam podejść, ale chwila, bo gdzieś tu... O, pali się, pali się, widzę go, widzę, widzę, dobra, dobiję go, o, teraz jest! Udało się, zobaczcie, padł, żebym ja czasem tutaj nie wpadł. Ej, ale go rozwaliłem, ale łatwo z kameramenem było. Czy wy to widzieliście, widzowie, jak on wpadł do tej lawy i się rozwalił? <laughs> Ha, moja pułapka zadziałała. Wygrałem z nimi obydwoma normalnie i, i nie było jakoś ciężko. No może ten Skibidi Toilet był cięższy, ale tutaj przy kameramenie widzieliście, on miał bronię, był twardy, ale na szczęście moja pułapka zadziałała tak jak miała. Ale poczekajcie, bo ja teraz spadłem do wody. Ajajaj, jak tu głęboko jest. Dobra, to wszystko było przemyślane, elegancko, ta lawa go spaliła, także pułapka była całkiem zacna. No i co, widzowie, ja już się z wami będę żegnał. Skoro wygrałem to i obroniłem wioskę, to należą mi się jakieś brawa, co nie? A w zamian za to, za te brawa możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli tego nie robicie. No i gorąco was zapraszam oczywiście na mój drugi kanał na YouTubie, na którym zaczynam nagrywać Robloxa. Wbijcie tam, Sebek X się nazywa. No i na mojego Instagramka też nie zapomnijcie, bo tam za niedługo pojawi się moja twarz, tak jest. Także jeżeli chcecie zobaczyć moją twarz w prawdziwym życiu, to wbijajcie. Wszystkie linki macie w opisie, a ten odcineczek już się kończy, także co, ja się z wami żegnam do jutra, na razie, cześć, odmeldowuję, hej!